Witamy przy kolejnej naprawie. Tym razem taki oto malutki sprzęcik C B R sto dwadzieścia pięć. Nawet nie wiem, który rocznik z pierwszego wydania. Jeszcze na gaźniku. Taki przebieg trzydzieści siedem osiemset. I problem, jaki ją trapi, że do mnie trafiła. Yy, no klient twierdził, że, że linka gazu się zacina. Jak się okazało, to nie jest linka gazu, tylko po prostu tu jest jakiś gaźnik założony nie od tego sprzętu. I jak się rozgrzeje, w ogóle ma problem z paleniem, jak się rozgrzeje, nie chce schodzić na wolne obroty długo, długo trzeba czekać, wiadomo, jak się doda mu ssania, to wtedy schodzi i lepiej reaguje, po prostu nie ta dawka paliwa. Także trzeba się zająć tym gaźnikiem, najprawdopodobniej gaźnik do wymiany. Posprawdzać wszystko, przy okazji sprawdzić zawory. No nie wiem, czy to, czy to też nie jest po części winowajca. Jak się założył jakiś przelot pseudo Chińczyka najtańszego, to się mocno zubożyło mieszankę i to też może być po części przyczyna. No ale po kolei zaczniemy od gaźnika. Także ruszamy z pracą powolutku. Znaczy, bierzemy się za rozbiórkę tego motocykla, żeby się dostać do gaźnika. A jeszcze się dobrze człowiek nie wziął za rozbiórkę, a już fajne kwiatki wychodzą. Typu, nie wiem, czy dobrze widać, na krótcu wężyk, który praktycznie jest zaciśnięty, no. O, teraz przelotu praktycznie, no jest tam troszeczkę, ale co to jest za przelot? Taki oto wężyk na, do otwierania kranika, do podciśnienia. Że tutaj takie kwiatki ja już widzę na samym początku, to coś czuję, że to będzie fajnie. Że to małolaty troszeczkę nakombinowały. Trzeba będzie wszystko wrócić do oryginału. Im dalej w las, tym fajniej w tym, tej C B R C. Nie wiem, czy widzicie. Tu na dole filtr wszędzie leży fajnie, a tu u góry między obudową a filtrem przerwa. Zdeformowana cała budowa filtra powietrza. A to jest odma silnika. W taki sposób zrobiona. Także no naprawdę fajnie. Fa-, tu jest o jeden przewodzik, drugi przewodzik zaślepiony. Nie no. Fajna robota czyjaś. Oby tak dalej. Aż strach się bać, co to się dalej znajdzie w tym sprzęcie. I gaźniczek mamy wyjęty z myjki. Trzeba przedmuchać wszystko i zacząć składać, no ale całkiem ładnie wygląda. Czysty, fajny gaźnik, trzeba poskładać teraz. Ciąg dalszy C B R-ki sto dwadzieścia pięć. Czy będzie widać? No, tu mamy na znaku.
A tutaj już tak, w takim stopniu przestawiony, bo niestety łańcuszek luźny jest na tyle uciągnięty, że już delikatnie nam zaczyna wałek przestawiać, że łańcuszek trzeba wymieniać.
Zdrowie i prawidłowy wygląd skóry, a wyciąg z kwiatów kozłówki rozjaśnia ją w obrębie przebarwienia.
Oj, malutki update'cik. Na filmie to parę sekund minęło, w rzeczywistości parę godzin.
Stosuj Visaxinum D plus, by czuć się świetnie w swojej skórze. Visaxinum D plus.
Tu mamy na znaku.
Dorosłe rozwiązanie na cerę trądzikową i przebarwienia.
Tu jeszcze widać śrubki niepowkręcane, ale teraz bez napinacza, bez niczego.
Aflofarm.
Teraz może w ten sposób zamocujemy. Widać, że łańcuch ładnie leży, nic nie odstaje, jest sztywno. No i też teraz się pokrywa na znakach, a nic się nie rozjeżdża. Także skręcamy teraz to. Zawory już mam też wyregulowane. Górę składamy, robimy dalej.
Po polskiej stronie uruchomiono kolejne armatki wodne. Policjanci używają też gazu. W stronę granicy przemknęły przed chwilą obok mnie dwie pędzące karetki.
Tak jak widać, o, umknę, ale dokręcamy jedną ręką trochę ciężko, ale należytym momentem
Sytuacja w Kuźnicy wciąż jest bardzo napięta i poważna. Resort Spraw Wewnętrznych donosi też, tymczasem publikując nagranie z Białorusi, że migranci wspólnie z tamtejszymi funkcjonariuszami niszczą ogrodzenie graniczne zdalnie w Kuźnicy.
jest podokręcane. A teraz napinacz, który mamy tutaj.
Na nagraniu widać grupę przynajmniej kilkudziesięciu osób wyrywającą z ziemi słupy podtrzymujące zasieki.
Uszczelka nowa dorobiona, to jest stara.
Mateuszu, a co z rannym policjantem?
Takowy łańcuszek jest nowy założony.
Według oficjalnego komunikatu Komendy Głównej odniósł poważne obrażenia głowy w wyniku uderzenia przedmiotem.
Tu mamy stary, no nie widać po nim jakichś tam dużych śladów zużycia, no ale uciągnięty był.
Pierwszej pomocy udzielono mu na miejscu, musi jednak pilnie trafić do szpitala.
R M F F M sprawdza.
W takim stanie termostacik wyjęty. Także wszystko do poczyszczenia. Dopiero składamy. Tutaj chłodniczkę, żeby to wszystko pozamykać, ale no wiadomo, tak, tak nie można tego zostawić. No, mamy wyczyszczone, także składamy. Zalewamy płynem i dalej filtr powietrza trzeba będzie znów ożywić, żeby to skrzywienie, które tam było, to podgrzać, wy-, postarać się wyprostować. Jeżeli się nie uda, to trzeba będzie wymienić, ale zobaczymy. Mamy chłodniczkę zamontowaną, płyn zalany. Tutaj te przewody powymieniane na, na nowe, nawet w ogóle nie było, po prostu z odpowietrzenia pompy do termostatu pociągnięte, ominięty gaźnik. Że to wszystko mamy tu pouzupełniane. Teraz jeszcze zasilanie paliwa. Po, po ciśnieniu do kranika, drugie trzeba zaślepić od doprowadzenie tam powietrza, te dopalanie spalin tak zwane. Trzeba też, bo tego nie ma tu w tym motocyklu, także trzeba też jakoś to porządnie zrobić, a nie tak jak było. No i filtr powietrza trzeba poskładać. Będziemy uruchamiać.
Powolutku postępujemy ku przodowi, czyli ku końcowi. Widać, odma silnika zrobiona. Coś mi się udało dopasować, żeby i kształtem pasowało i długością. Jest fajnie. Także składam to z filtrem, dostanę zasilanie paliwa też, bo tu nic nie było. I podciśnienie do sterowania kranika. Filterek, filterek oznaczony. Podgrzałem go tutaj, widzę, że to ład-, ładniej dochodzi, także na ciepło trzeba go skręcić. Wtedy będzie to trzymało, bo za mocno prężę, tak będzie ok wszystko. Oczywiście w środku wszystko już pomyte, czyściutkie. No, jedna z ostatnich rzeczy. Ten od, nie wiem, od akwarium jakby, kurczę, ten wężyk wymieniamy na jakiś porządny, bo to podciśnienie nie siadało. Wężyk od paliwa i próbujemy odpalać. No i Hondka poskładana. Nawet chodzi. Trochę czasu musiałem poświęcić, żeby ją doregulować, ale w końcu zaczęła reagować. Obroty ładnie spadają, wolne fajnie trzyma. Zaczyna wracać do życia. Jeszcze troszeczkę przy niej pewnie pracy kiedyś będzie, ale z tego co mówi właściciel, dopiero na, na wiosnę. Na razie mam ją poskładać i na tym ma się skończyć, bo to jeszcze z rzeczy, które znalazłem, o uszczelniacz się poci. No i z tym wydechem też to trzeba zrobić jakoś tak porządnie, no ale to z tego co mówi właściciel, na razie silnik miałem ożywić, a cała reszta wszystko na, na wiosnę, także chodzi. No i sprzęcik stał całą noc. Na zimnym zobaczymy jeszcze, jak to pali, bo też wiem, że miał problem z paleniem na zimno. Bardzo ładnie. No, ssanie trzeba dać. Ale nie, chodzi fajnie. Także tyle będzie z naprawy C B R-ki. Fajnie, pali, chodzi, resztę może na, na wiosnę się przy niej porobię, jak nie będzie chciał. Z tego co mówi. Nawet na zimnym zaraz po wyłączeniu ssaniu fajnie obroty trzyma.
Zachowuje się naprawdę prawidłowo, tak jak teraz. Boty spadają, wszystko ok. No dobra. Zaraz będzie klient, będzie odbierał Hondkę. Taki przebieg na oddaniu. Już to się nic nie zwiększyło, nawet nie zdążyłem się przejechać.